No cześć kochani. Witam w następnym dniu. Ja właśnie wstałem. Jest godzina szósta rano i trochę będzie zmian. Nie pojedziemy teraz w stronę Chojnic. Nie zrobimy pełnego szlaku tej marszruty, ale moim zdaniem będzie ciekawie, bo jesteśmy teraz w okolicy w miejscowości, a czy w miejscowości we wsi okolice Knice. No i uderzymy w kierunku Brusy, później Wiele, Wrzydycki Park Krajobrazowy i Kościerzyna. Myślę, że jeśli chodzi o Kaszuby, to Kościerzyna bardzo zasługuje na to, żeby została zaznaczona tutaj, w tym filmie. Ja wiem, że Chojnice bardzo promują ma- marszrutę, ale moim takim skromnym zdaniem Kościerzyna tutaj powinna też mieć jakiś swój udział. A Wiele, bardzo chcę zobaczyć tą miejscowość. Wiele. Kiedyś za młodego byłem tam nad jeziorem we Wielu. No i mało swoje życie tam nie straciłem. Pamiętam, jak kąpałem się na środku jeziora. Tam we Wielu złapał mnie mocny skurcz. I pamiętam, że nie mogłem dopłynąć do, do brzegu.
No ale no, taka historia moja. Także kochani, będzie dzisiaj ciekawie. No, pierwszy dzień to żeśmy przejechali, ile nie pamiętam, już później to posprawdzam. Chyba sześćdziesiąt osiem kilometrów. Wczoraj żeśmy zrobili siedemdziesiąt osiem, coś takiego. Dokładnie zobaczycie w plikach G P X, które podam w opisie filmu. A dzisiaj stąd mamy, wyznaczyłem na mapy C Z drogę i około pięćdziesiąt jeden kilometrów będzie. Także kochani, zapraszam Was. My zaraz zrobimy pobudkę. Będziemy się pakować. Jakaś herbatka, kaw-, nie, a raczej kawka. Coś do jedzenia i myślę, że w Brusach myślę, że w Brusach zjemy sobie coś. Może ciepłego, jakiegoś hot doga, może nie wiem, czy tam żabka jest. Taki teren tutaj. Widać, że tu d-, ludzie goszczą, bo drewno przygotowane, więc zaraz trzeba się zawijać stąd. Pewnie czyjś tu teren jest. No ale nie widzieliśmy żadnego napisu, że zakaz wjazdu, teren prywatny czy coś takiego. Także mam nadzieję, że nikogo nie uraziliśmy naszym pobytem. My zostawimy porządek. No i gitara. Na dobry poranek. Kawusia. To Kościerzyna, pięćdziesiąt dwa kilometry. Zobaczymy, jak mapy C Z wyznacza trasę. Karol trochę smutny, bo chyba od tej wilgoci przestał mu działać w iPhone'ie ekran dotykowy. Więc cały czas się coś pieprzy. No ale to jest właśnie przygoda. Knice. Czynice po kaszubsku. pięćdziesiąt kilometrów mamy do końca. O, produkcja chyba tych budek le-, leśniczych. O, jaki klucz za nami ptaszków. O, kierunek Brusy. I przed nami Brusy. Po kaszubsku. Jak to będzie?
Bruksela.
Bruksela. O, <laughs> jeszcze lepiej.
Byliśmy teraz w Żabce. Zjedliśmy sobie po hot dogu. Wypiliśmy sobie kawę. Morale wskoczyły trochę wyżej. Zadowoleni. Tu serdecznie pozdrawiamy panią z Żabki. Bardzo miło, fajnie się rozmawiało. Miłego dnia życzyliśmy i dziękujemy za pomoc. Pani wie, o co chodzi. Pozdrawiamy serdecznie. Zalesie. czterdzieści dwa kilometry. Jeszcze do Kościerzyny. Kręgi kamienne. Leśno. Lubnia. Ulica Spółdzielcza. O, a tam co za fajna wieżyczka. Ochotnicza Straż Pożarna. No i nie jest to ka- kaszubska marszruta, ale też jest ciekawie. Teraz kierunek Wiele. Trochę z góreczki i pod góreczkę też będzie.
Oj, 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 oj. I znowu z górki i pod górkę. Ale ho, ho, ho. I jeszcze raz. I jeszcze raz. I proszę bardzo, Wzdycki Park Krajobrazowy. A jakie duże oznakowania szlaku w hołdzie pomordowanym obywatelom Wiela i okolicy. Hm. I mamy wiele. Nie za zbytnio dobrze mi się kojarzy. Jak mówiłem, o wieku osiemnastu lat bym tutaj życie stracił. Czy siedemnastu. Już nie pamiętam dobrze. I tam daleko za tymi budynkami, mało widać, mały prześwit jest, jest właśnie jezioro Wiele. Tam właśnie bym utonął. Nie brakowało dużo. Tutaj bardziej widać to jezioro. Hojny.
Ale Bozia mówi, nie lękaj. Mhm. Jeżewo. Pięknie, malowniczo tutaj jest. Podoba mi się wioska. Jaka fajna wieża tam we Wielu. Ciekawe do czego. Sarenki uciekają. Pogoda fajna się robi. Słoneczko wychodzi. Jeszcze dwadzieścia dziewięć kilometrów do końca. O, ciężko, ciężko. Nie jest łatwo. Zupełnie inne te kapliczki są tutaj, jak u mnie na Mazurach. Te figury takie duże Matki Boskiej. Jaka szeroka droga. Ha. No i jezioro. Jakieś spore. Wżdżycki Park Krajobrazowy. Strasznie trudna ta nazwa. dwadzieścia pięć i pół kilometra do Kościerzyny.
Ale przynajmniej jedzie się dobrze. Trochę cieplej jak wczoraj. Nie pada, ale w cieniu chłodno jest. A spójrzmy się. O, pięć stopni jest. Że cieplej się robi. Joniny małe. Wygoda. No. Udało nam się przywrócić tego iPhone'a. Zrobiliśmy restart iPhone'a i dotyk wrócił z powrotem. Więc jest ok. Kolejny problem rozwiązał się sam. A wcześniej nie mogliśmy zrobić restartu, bo kombinacja guzików była nam nieznana i przy restarcie włączał się emergency call. Karol znowu po tylu kilometrach wrócił do życia. Rozgadał się, gada non stop. No ale omija go chodzenie, ganianie teraz po serwisach. A w piątek ma wylot samolotem. No więc niech się pocieszy trochę odzyskanym telefonem. dwadzieścia kilometrów do Kościerzyny. dwadzieścia! Kebabik? Kebabik? Zobaczcie, jak pięknie.
No, stromy, stromy zjazd, uwaga, bo mamy sakwy, żeby tu niespodzianki nie było. Powolutku. Ojej, jak fajnie, patrz, kładeczka. Ale bajera. Ale bajera. Ale bajera, jak fajnie było tutaj przyjechać. To ja wam jeszcze lepiej jak te szlaki kaszubskiej marszruty. Cudo. A tu se podprowadzimy chyba. Rozlewisko bobrowe na Przeremskiej Hucie. I akurat mamy budkę. To tutaj sobie zrobimy przerwę na kawkę. Szlak rowerowy pętla Czarlina. Strasznie tutaj dużo podjazdów. Nadrobimy trochę wzniesieniami. I gmina Kościerzyna. Rzeka Wda.
No zobacz, weź, weź tu zrób.
Właśnie robię. Rzeka Wda. Piękny mostek. Super to wygląda tu. Ach. Nieźle, nie, Karol? Wcale nie trzeba jeździć wyznaczonymi szlakami. Można pojechać sobie trochę inaczej i też zobaczyć piękne miejsca. Nie zobaczyłbym tego, jakbym pojechał znowu do Czerska. Za to bym zobaczył drugi raz Czersk. No i po co? I tak dużo urozmaicenia jest na tej trasie, nie? Piknie. W lewo. Pięknie. Bardzo klimatycznie tutaj jest.
Ci mówiłem do Kościerzyny jechać, nie?
Z każdej strony jeziora. dziewięć i pół kilometra do dworca P K P w Kościerzynie. Oho, ho, ja się sypię nawet i z górki. O, nie dam rady. Pierwszy raz z górki, a ja nie dam rady. Zobaczcie, następne jezioro. Jaki fajny domek tam nad jeziorem. Tu z drugiej strony następne jezioro. Szarlota. Taka duża szarlotka. Kościerzyna. Stare nadleśnictwo. No to mamy Kościerzyna.
W trzy dni razem z tego, co ja na razie liczę, to wychodzi mi sto dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Więc fajnie, że byliście razem ze mną. Może jeszcze jakieś urywki tutaj będą po mieście, ale ogólnie bardzo wam dziękuję, że byliście, że obserwowaliście moje takie skromne poczynania, że podobają wam się te filmiki. Proszę o jakieś łapki w górę, subskrypcje i zostańcie ze mną jeszcze.
To
Tak!
Kościerzyna jest bardzo ładna.
Ładna, ładna. I Kościerzyna, dworzec. I koniec przygody. Teraz jeszcze kupić tylko bilety do Gdańska i do Warszawy już mam kupione. Niezła robota. No i robimy zjazd na chatę. Heh. Jeszcze tylko parę kilometrów i koniec wyprawy całkowitej. Czas odpocząć i świętować. Jutro moje urodziny.